Twoja telewizja. MazowszeTV.
Dzisiaj oddaliśmy Błoniu do użytku korty tenisowe, przykryte korty tenisowe. Jest to inwestycja bardzo, bardzo potrzebna dla naszych zawodników, którzy zabiegali o to już od wielu lat i no, do tej pory jakoś ta inwestycja nie miała szczęścia, ciągle ją przesuwaliśmy, ciągle były ważniejsze potrzeby. W tym roku zdecydowaliśmy wspólnie z Radą Miejską, żeby tą inwestycję jednak dokończyć. Całość kosztowała 800 tysięcy złotych, z tego dofinansowanie otrzymaliśmy od ministra sportu w kwocie 360 tysięcy złotych. To pozwoliło nam zamknąć tą inwestycję w ciągu właściwie paru miesięcy.
Podziękowanie dla pana burmistrza Zenona Reszki za dbałość o rozwój sportowy i zdrowie mieszkańców oraz stworzenie szans na sukces zawodniczy dzieci. Wyrazy wdzięczności za budowanie gminy aktywnej i nowoczesnej składają zawodnicy, członkowie i sympatycy Ludowego Klubu Sportowego Olymp w Błonie. I taki mały kort tutaj w tle.
Bardzo dziękuję, panie prezesie. Ja też mówiłem w momencie, że zawsze ktoś musi reprezentować i przyjmować wszystkie laury, ale ja to przyjmuję w imieniu moich pracowników, którym serdecznie bardzo zawsze dziękuję.
Myślę, że można śmiało powiedzieć, że Błonie stoi kulturą, Błonie stoi gospodarką, ale także Błonie stoi sportem. Dlatego, że stoimy w tym momencie na obiekcie sportowym klubu sportowego Olymp, gdzie obok jest hala sportowa. Teraz oddaliśmy przykryte korty tenisowe, budujemy także duży obiekt sportowy na stadionie miejskim, gdzie działa klub sportowy Błonianka. Tam będzie dużo, znaczy jest już budowany duży obiekt, gdzie będą duże trybuny, gdzie będą szatnie i inne obiekty towarzyszące i bardzo z tego się cieszę. Mamy także boiska przy naszych wszystkich szkołach na terenie Gminy Błonie, mamy także hale sportowe, także można powiedzieć, że Błonie stoi także sportem. Błonie stoi sportem także dlatego, że inwestujemy w młodzież. Wszystko, co robimy tutaj w Błoniu, a także i w Polsce, nie robimy przecież dla siebie, ale robimy także dla przyszłych pokoleń naszych dzieci i młodzieży.
Twoja telewizja. MazowszeTV.